Rozpoczął się już okres w kalendarzu liturgicznym, Wielki Post. Już Środa Popielcowa była. I to jest no, w sumie przytłaczające. Mało kto wie, o co chodzi w Wielkim Poście tak naprawdę. Typowy człowiek, jakby go spytać, o co chodzi o post, może tam nie jem mięsa, nie jem w ogóle. Jest też post jakościowy, że trzy razy na dzień, je, jeden raz dosyta i tak dalej, że człowiek nie je, żeby być bardziej świętym, żeby właśnie zdobywać łaski. O, nawet zapiszę. Zdobywanie łask, że to takie tam nabijanie to punktów, tak to, co by to dużo ukrywać. I wbrew pozorom w Wielkim Poście nie chodzi o żadne zdobywanie łask. To Krzysiu pewnie spyta, po co? Co ciekawe, kiedyś to, takiemu tłumaczyłem liturgicznie koledze. E, on mi dawał zarzuty, że to wcale Bóg Wielkiego Postu nie wymyślił i ja mam gdzieś jakieś tam wymyślone przez ludzi mm, tradycje. No i mówię mu, tak, faktycznie, masz rację, Wielki Post wymyślili ludzie. Konkretnie mówiąc ojcowie Kościoła. To jest w sumie, to jest smutne, że y, ja o takich ludziach, jak ojcowie Kościoła, się nie dowiedziałem ani z religii, ani z ambony w kościele, tylko musiałem sam w necie grzebać e, o tych ludziach. To jest w sumie smutne. I to ci ojcowie, już nie pamiętam który dokładnie, ale no, ojcowie Kościoła właśnie wpadli na pomysł postu przed Wielkanocą. No i początkowo to były dwa dni postu przed Wielką Nocą, że ni- nic się nie jadło, nic. Nie tak jak teraz, że tam trzy posiłki, po prostu nic nie jadłeś. Potem to wydłużam do tygodnia, potem jeszcze, jeszcze, aż w końcu się skończyło na czterdziestu dniach, jak tam niby czterdzieści lat tej migracji Żydów z Egiptu, tam czterdzieści dni postu, że Jezus pościł czterdzieści dni i tak dalej. Że niby ładna liczba, symboliczna, ale nikt nie mówił, o co chodzi w poście. Człowiek sobie ujmuje jedzenia, ale po co? A jak mówiłem, że łask człowiek nie zdobywa, w ogóle ja nie lubię słowa łaska. Znaczy, to nie jest tak, że jestem na bakier z wiarą, że nie wiem, <laughs> wyrzekam się Boga czy coś. Proszę mi tego nie zarzucać. Tylko ja nie lubię tego podejścia, że zdobywał łaski, łaska, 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 jakby to był, nie wiem, jakiś płyn, a, jakieś monety, które człowiek zdobywa.
Tak jakby handlowanie właśnie usługami. Takie, no protestanci nawet mają to określenie, kupczenie. Tak, czyli właśnie sprzedawanie odpustów, yy, jakieś tam yy, jeszcze coś, jakieś takie jakby, może być transakcje religijne, o tak to nazwę. To, to kupczenie jest u protestantów. Ja to sobie tak, ja też nie lubię takiego kupczenia. Chociaż nie jestem protestantem. Ale miałem powiedzieć o czym, o co chodzi w poście. My ujmujemy sobie jedzenia. Po co? Po to, ażeby nauczyć się dyscypliny. I to jest główny sens postu. Żeby nauczyć się dyscypliny, ażeby umieć powiedzieć nie grzechowi. To jest główne założenie postu. Dyscyplina. Oj, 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 popsuła się jakość. Kurczę, wyostrz się. Mhm. Głupia kamera. O! Dobra, złapało. Nie wiem, dlaczego się popsuło. Głównie o to chodzi, o dyscyplinę. No i większość ludzi by pewnie się spyta, no dobrze, no że tam mówić nie grzechowi, budujemy tę dyscyplinę wewnątrz siebie, no już ma to pokrycie nawet w Biblii, bo pamiętam list Jakuba, który jest dość sławny właśnie. Luter go wyciął z Biblii, co ciekawe, że pokaż mi wiarę bez uczynków, ja ci pokażę uczynki bez wiary. Właśnie, że uczynki są połączone z wiarą, że samo mówienie to nic nie daje. Oczywiście pewnie protestanci zaraz się przyczepią, powiedzą, że ja źle interpretuję, czy tam, nie wiem, źle przytaczam. Możliwe. Ja nie jestem, nie wiem kim, żeby prawo kanoniczne stanowić. Ale główne założenie to jest dyscyplina. Po co? Tak jak powiedziałem, żeby powiedzieć nie grzechowi, ale oprócz tego post ma, to jest okres przygotowawczy. Właśnie typowe myślenie o Wielkim Poście to jest, że źle, biczuję się, głodzę się, to, to, tamto, smutno, trzeba się smucić, bo ma być smutno. A właśnie nie! Nie ma być smutno. Wielki Post to ma być przygotowanie do Wielkanocy. To jest tak naprawdę adwent, tylko że nie do Bożego Narodzenia, a do Wielkiej Nocy. No. To mnie w sumie dziwi, jak to możliwe, że do adwentu ludzie tak radośnie chodzą, kolędy śpiewają, się cieszą, nie mogą się doczekać, a Wielki Post nie. A to jest dokładnie to samo, to jest tak naprawdę wyczekiwanie Wielkiej Nocy. Wielki Post jest radosny, to jest oczekiwanie radosnego święta Zmartwychwstania.
I my w radości oczekujemy tego święta. Na Wielkanoc to jest największe święto chrześcijańskie, czyli się trzeba dobrze przygotować. I po to jest ten post, żeby się oczyścić. Nie dość, że nabrać dyscypliny, to jeszcze, żeby właśnie my nabieramy dyscypliny, żeby się oczyścić z grzechów, żeby z czystym kontem, jak to powiemy, uczestniczyć w Wielkanocy. O to chodzi. Nawet na co roku na kazaniu jest, że właśnie zamknij drzwi od swojej izdebki, posyp głowę popiołem, nie bądź tak jak inni obłudnicy, co to na pokaz robią to tamto. I znaczy, ja wiem, że młodzież już zbyt w Boga nie wierzy, to oni mają tam to gdzieś ten postu nie obchodzą, zresztą dorośli też zbytnio. Nawet nie są doedukowani w prawie kanonicznym, że to trzy posiłki tylko. A ile mięsa, jak mięsa, tak <laughs> ilościowy post to tak niezbyt. A i też kolejny aspekt postu, bo ludzie myślą, że jak człowiek zje kiełbasę w Wielki, znaczy Wielki Piątek, w ogólnie w piątek, to się, nie wiem, piekło rozstąpi, przyjdzie diabeł i pociągnie do piekła, bo zgrzeszyłeś, bo nie wiem. Ja wam mówię tak, łamiąc post, znaczy ja nie będę mów, wnikał w szczegóły, po prostu łamiąc post, wy nie robicie krzywdy Bogu, wiem, to jest trochę dziwne, ale wy nie zrobicie w ten sposób krzywdy. Jak ktoś powie, no jak to nie? No tak, no tak jak powiedziałem, to ludzie wymyślili, ludzie wymyślili to dla ludzi. Właśnie nawet jest ten fragment w Biblii, się przypomina, to chyba była Ewangelia, że właśnie nie ludzie dla szabatu, a szabat dla ludzi. I pamiętam księdza, który właśnie taki był zaangażowanym księdzem, to mi powiedział, że z głodu można zjeść. Zresztą nawet Żyd wam to powie, że można złamać tam przekazania z dekalogu w obronie życia. Także jak się bronisz, to, to ciebie dekalog yy, nie dotyczy. Ten, chociażby ten zapis nie zabijaj, tak? Ale ja akurat ja Żydem nie jestem. <laughs> Ale ogólnie w sumie dekalogu to powinien być jeszcze inny odcinek. Yy, to jest o poście. Ale samo zjedzenie mięsa nie powoduje jakiegoś tam, nie wiem, że my dźgamy Boga nożem. Nie, nie dźgamy. Tak jak mówię, to jest dla nas, żeby nabrać dyscypliny, żeby się oczyścić. No to większość pewnie teraz powie, no to jeżeli to nie jest jakiś taki grzech, no to dlaczego my w ogóle pościmy? To ja będę żarł ile wlezie. No. I tu mi się przypominają słowa Jana Przybyła, że jak chcesz być członkiem Kościoła, to ty musisz jego zasad przestrzegać. To jest taki no regulamin. Nie prawo, ale re- regulamin. Chociaż niektórzy powiedzą, że prawo kanoniczne. No teoretycznie tak. Hmm. Tylko właśnie ludzie tak podchodzą zaraz obłudniczo, że ło, ło, źle i tak dalej. Ja wam mówię, z głodu, jeżeli nie macie nic innego, nawet w piątek mięso można zjeść.
To wtedy będzie co ciekawe jako grzech lekki, bo żeby był grzech grzechem ciężkim, to trzeba po pierwsze chcieć, mieć wolną wolę i przy okazji znać konsekwencje tego czynu. To wtedy jest grzech ciężki. Jeżeli nie ma tych jednych z trzech tych, że tak powiem, właściwości, no to już wtedy jest grzech lekki. No. Właśnie dlatego, że to nie jest takie jakieś zbrodnia, tak jak nam się wydaje. I w sumie to co ciekawe, mało kogo, znaczy właśnie są takie rozmyślania ludzi, czy ryba to mięso? No i ja wam mówię, że tak, ryba jest mięsem, tylko zaraz ludzie powiedzą, no ale jak to mięso można jeść w piątek rybę? Przecież wolno jeść. To co ty mi tu gadasz, że mięso? No tak. I tu się pojawia właśnie, bo ludzie nie wiedzą, o co chodzi w poście, że to jest dyscyplina, że to jest kształcenie samego siebie, hartowanie. I dlaczego wolno jeść rybę? To jest dobre pytanie. Jeżeli ktoś był kiedyś w, tam w Krakowie, zwiedzał te podziemia krakowskie, no to zobaczy, że tam jest dużo haczyków rybnych. Dlaczego? Bo ryba, czy to w średniowieczu, czy to w P R L-u, była najtańszym mięsem, jakie było. No dziś to jest zupełnie inaczej, wiem, dorsz drogi, łosoś drogi, wszystkie ryby drogie. Ale kiedyś właśnie w P R L-u mi mama opowiadała, że ryba to było najtańsze mięso, jakie może być. To, to, to grosze kosztowało. To było posi- posiłek biednych. Bo biedny człowiek w średniowieczu prawie w ogóle mięsa nie jadł. Jedynie mięso, jakie jadł, to było właśnie rybie. No i ci ludzie, którzy robili, znaczy kształtowali post, nadawali mu charakter taki, jaki no, teoretycznie jest, powiedzieli, że rybę można jeść przez to, że jest mięsem biednych. Bo w poście chodziło o to, żeby się wyzbyć luksusu. A skoro ryba jest mięsem biednych, no to można biedne rzeczy jeść. Tylko takie właśnie wykwintne mięso jak... No bo kiedyś w średniowieczu właśnie nie było rewolucji przemysłowej, nie było chowu przemysłowego, mięso było drogie i to był luksus. Dlatego właśnie wymyślono, że odstąpimy mięsa. I to jest dość dobry przykład na podkreślenie tego, że to nie jest jakieś nie wiadomo jaka zbrodnia najcięższa. Jest to nieładne, ale nie jest to nie wiadomo jak brzydka zbrodnia w świecie chrześcijańskim. Znaczy, no tak. No. W, w takim liturgicznym kontekście. No i teoretycznie już opowiedziałem, czym jest Wielki Post, po co wymyślono, jak to funkcjonuje. No cóż, nie będę przeciągał. Do widzenia.